Cześć, siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym vlogu na tym kanale. Dzisiaj już nagrywam dla was trzeci filmik. <clears throat> Właśnie wrzuciłem wam niedawno film z naszego nowego domu. E, nagrałem dla was film, który zobaczycie <clears throat> w, we wtorek albo środę. Luźny niedzielny vlog. I postanowiłem, że nagram sobie jeszcze jednego. Taki ekstra w tym tygodniu dla was wleci. E, no i co? Teraz idę w stronę sklepu Kruidvat. Kupię jakieś tam małe drobiazgi. No i oczywiście zabieram was ze sobą. Tak więc zapraszam was na tego vloga. No, tak więc ja już jestem w Kruidvacie. I zobaczę jakieś żele pod prysznic. I takie różne rzeczy. Tak więc widzimy się za chwilę.
Het staat er niet echt duidelijk bij dat het niet op die...
Tutaj jak widzicie już są rzeczy na walentynki.
Ja, oh, dat zei je. Oh, alleen, ik heb gewoon schoolwerk. Maar mijn zusje en mijn zus zeiden ook vrienden.
Tak więc ja już wyszedłem z Kruidvata. Mam torebeczkę. E, kupiłem dwa dezodoranty, jeden dla mnie, drugi dla mojej dziewczyny. Cztery żele pod prysznic. E, no i za takie zakupy zapłaciłem e, dziesięć euro, czyli niedużo jak za cztery żele oraz e, dwa dezodoranty. E, no a teraz, tak jak mówiłem, pójdziemy się chwilkę przejść, żeby jakoś wypełnić dla was e, tego vloga. Tak jak mówię, jest to dzisiaj już mój trzeci vlog dla was. Eee, jakoś wpadłem dzisiaj w ten szał vlogowy i mówię, muszę jeszcze nagrać jednego. To będzie jakiś ekstra w tym tygodniu. No, tak więc idziemy teraz tam w stronę bazyliki. Pokażę wam drugą stronę naszego miasta. Tak więc tam przede mną macie gigantyczną bazylikę. Z tego właśnie to miasteczko też jest bardzo znane, ponieważ jest tu przeogromna bazylika. No i podążamy w tamtą stronę.
Jak widzicie, jest ona naprawdę przeogromna. Już na pewno ją kiedyś na vlogach widzieliście, bo już nieraz robiłem wam vloga z tej miejscowości. Tak więc jak widzicie, za mną znajduje się gigantyczna bazylika. Ja teraz idę takim deptakiem jakby, takim małym parkiem, a za mną tam znajduje się cała bazylika. No, takie, takie to rzeczy dzieją się w naszym miasteczku. Przed chwilą przechodziłem, to już poprzebierani biegają z piwem. No bo tak jak mówiłem, niedługo karnawał, a Holendrzy mają bzika na tym punkcie, więc latają już poprzebierani i w ogóle. No, a ja idę, przejdę się po centrum. No i oczywiście was zabieram ze sobą. A tutaj chyba jest budynek starego urzędu, ponieważ nowa gmina ma już inny budynek. A tu możliwe, że jest jeszcze stary budynek tysiąc dziewięćset dwudziesty trzeci. Jest on naprawdę przeogromny. Albo to funkcjonuje, albo to coś innego, albo to był budynek starej gminy. A teraz wchodzimy na drugą stronę centrum. Doner Center Atman. A tam mamy Azja Bakera i tam zawsze zamawiamy kebaba. No. Tak jak wcześniej wam też nagrywałem, dzisiaj jest spokojnie, no bo jest niedziela. Większość, faktycznie wszystkie sklepy są zamknięte. Bardziej piwiarnie dzisiaj pootwierane. No ale nic, ja już zmierzam w stronę domu. Mam nadzieję, że takie vlogi wam też się podobają. Nieważne jak, ważne, że vlog nagrany. Taki krótki vlog. Mam nadzieję, że takie też wam się podobają. Jeśli tak, no to oczywiście zostawcie suba, zostawcie łapkę w górę. No a my widzimy się w kolejnym vlogu. Siema!